Hola, ¿qué tal? Dzisiaj mamy sytuację i reakcję i będziemy kupować wejściówki i będziemy wchodzić do różnych miejsc. No to już, zaczynamy. Las entradas to są wejściówki, czyli bilety, żeby wejść do jakiegoś miejsca, ale zaraz zobaczymy, jakie bilety, jakie typy biletów istnieją i trzeba je potrafić odróżnić. A to w ogóle jest bardzo ciekawe, bo las entradas, wejściówki, to słówko ma jeszcze kilka innych znaczeń. Bardzo ciekawe, bo w tej postaci właśnie, w liczbie mnogiej, las entradas, wiecie co to jest? To jest jeszcze zakola. Jak się pojawiają zakola, to po hiszpańsku to są właśnie las entradas. Albo la entrada to jest wejście. I las entradas albo una entrada to jest wejściówka, czyli bilet wstępu. Bardzo ciekawe, że jedno słówko może znaczyć wiele rzeczy. Ale trzymamy się na razie naszego tematu. Las entradas jako wejściówki, bilety. Zobaczmy teraz coś bardzo ciekawego. To, o czym mówiłam, że może być kilka słówek, które istnieją tak jakby w naszej świadomości jako bilet. Mamy takie słówka: la entrada, el billete, el ticket. Takie słówka rzeczywiście istnieją i się używa tych słówek na co dzień w Hiszpanii. Jakie są różnice? Bo dla nas bilet to bilet i możemy właściwie do wielu sytuacji zastosować to samo słówko bilet, ale po hiszpańsku są różnice w użyciu. La entrada to jest wejściówka, czyli sobie możecie zapamiętać, że każdy bilet, który możecie przetłumaczyć na wejściówkę, to jest la entrada, czyli co? Może być kino, może być teatr, może być jakiś mecz, może być koncert, to jest la entrada, wejściówka. A kiedy el billete? El billete, kiedy używam jakiegoś środka transportu, to jest bilet na samolot, na pociąg, na autobus, to jest el billete, czyli środki transportu. I mamy też el ticket. I tak, w Hiszpanii el ticket to jest zawsze słówko, którego się używa na paragon, czyli w sklepie pani może się spytać: ¿Quieres el ticket? Chcesz paragon? ¿Quieres el ticket? To jest zawsze paragon, słówko na paragon. To jest też słówko, którego się używa na ten bilecik, który musimy pobrać z maszyny, jak parkujemy. Czyli jak parkujemy i trzeba wziąć ten bilecik, no to to jest też el ticket. El ticket. Ale ogólnie tego słówka możemy sobie też użyć w tych sytuacjach. Czyli to jest takie słówko zamiennik, bardzo neutralne w tych też sytuacjach. Czyli na przykład jak chcemy sobie użyć na bilet do pociągu, no to możemy sobie użyć tego słówka też. Jak chcemy określić wejściówkę, Do jakiegoś miejsca, na jakiś koncert, to też możemy sobie użyć tego słówka, ale ja Wam radzę używać każdego słówka w tych kontekstach, do których to słówko jest stworzone, bo Hiszpanie raczej tego użyją, ale oczywiście zrozumieją, jeśli użyjesz tego słówka i też czasami możesz to słówko usłyszeć, ale generalnie używa się tych słówek. Każdego we własnym kontekście. I istnieje jeszcze takie słówko el boleto. El boleto to jest słówko, którego uczniowie używają w kontekstach, na przykład jeśli chodzi o jakąś wejściówkę albo właśnie bilet do środków transportu. Ale o czym musicie wiedzieć? To jest słówko używane w tych kontekstach, ale przez Latynosów. W Hiszpanii nie używa się tego słówka w tych kontekstach. Tylko i wyłącznie to słówko istnieje w Hiszpanii, ale to jest słówko, które określa nam kupon do gier losowych. Czyli na przykład chcemy sobie jakiś kupon kupić na jakieś lotto i ten papierek to jest el boleto. Ale nie użyjemy tego słówka na przykład mówiąc o bilecie na pociąg albo bilet na samolot. Nie, nie użyjemy tego, ale Latynosi tak używają tego słówka, więc jeśli chcecie używać hiszpańskiego z Hiszpanii, to nie. To skupcie się na tych tutaj słówkach. Chyba że mówicie o kuponie do gry losowej, no to wtedy tak, el boleto jak najbardziej w Hiszpanii, bo to jest jego znaczenie. Teraz będziemy się na dzisiejszej lekcji zajmować tylko i wyłącznie tymi wejściówkami i nauczymy się ponad 15 zdań, pytań, które Wam się przydadzą właśnie w takich kontekstach, kiedy chcecie wejść do jakiegoś miejsca. I zaczynamy od comprar entradas, czyli kupić wejściówki. Jakie pytanie możemy zadać w takich sytuacjach? W różnych miejscach, ale to sobie sami dopasujecie. ¿Dónde compro la entrada? ¿Dónde compro la entrada? Gdzie mogę kupić bilet? Gdzie mogę kupić wejściówkę? Jeśli na przykład jesteście w jakimś miejscu i widzicie jakąś osobę, która pracuje, nie wiecie za bardzo, gdzie jest kasa, to tej osoby możecie się spytać właśnie w ten sposób. Gdzie kupić bilet? Gdzie możemy kupić bilet? En la taquilla to jest kasa, czyli to okienko w danym miejscu, gdzie idziemy, żeby kupić bilet. O por internet lub online. Inne pytanie. ¿Hay descuento para niños? ¿Hay descuento para estudiantes? Czy jest zniżka dla dzieci lub dla studentów? El descuento to jest zniżka. ¿Hay descuento para niños?
Jakie inne pytanie możemy jeszcze zadać? Możemy spytać się, ¿qué incluye la entrada? Czyli co jest wliczone w tą wejściówkę? Wiadomo, są miejsca, w których wejściówki są różne w zależności od tego, co chcemy zobaczyć. Na przykład Sagrada Familia. Możecie sobie kupić wejściówkę, żeby po prostu wejść i zobaczyć część na dole, ale możecie kupić wejściówkę droższą i wtedy macie dostęp do... Możecie sobie wejść na wieżę. Chyba jedna tylko jest dostępna. Dalej. ¿Quedan entradas para hoy? Quedan entradas para hoy? Czy są jeszcze bilety na dzisiaj? Czy są jeszcze dostępne bilety wejściówki na dzisiaj, na ten sam dzień? A teraz organización. Będziemy się organizować z tym wszystkim. Gdzie, kiedy, jak. Możemy zadać takie pytanie. ¿Hasta qué hora está abierto? ¿Hasta qué hora está abierto? Czyli do której godziny jest czynne? Bardzo ważne pytanie, bo czasami te miejsca zamykają na przykład o 5, a ty stawiasz się tam o 3 albo o 4, no to już nie ma sensu, bo zostaje ci mało czasu, więc takie pytanie jak najbardziej przydatne. Teraz, con esta entrada, ¿en qué cola me pongo? To pytanie jest bardzo przydatne, kiedy widzimy, że są na przykład dwie kolejki. Każda kolejka z innym typem biletu lub do jakiejś innej sali na przykład. Więc mamy ten nasz bilet w ręku i możemy się kogoś spytać. Z tą wejściówką, w której kolejce, w jakiej kolejce muszę się ustawić? En qué cola, czyli w której kolejce, w jakiej kolejce, me pongo. Ustawić się, muszę się ustawić, mam się ustawić. Ponerse en la cola to jest ustawić się w kolejce. Inne pytanie. Por dónde se entra? Por dónde se entra? Którędy się wchodzi? Po prostu. Jeśli nie możemy znaleźć wejścia, kogoś się spytamy. Por dónde se entra? Se puede entrar con comida? Bardzo ważne pytanie. Nie wszędzie cię wpuszczą z jedzeniem. Se puede, można, entrar, wejść, con comida, z jedzeniem. I ostatnie pytanie. ¿Cuánto tiempo se tarda en ver todo? Más o menos. Ile czasu zajmuje obejrzenie wszystkiego? Mniej więcej. Czyli jeśli chcemy wiedzieć, ile czasu nam zajmie przejście na przykład całego obiektu, żeby wszystko zobaczyć, możemy się spytać mniej więcej, ile to zajmuje. ¿Cuánto tiempo se tarda en ver todo?
Teraz miejscówki, miejscówki. Słuchajcie, to jest bardzo ważne słówko, to się często myli, to jest chyba nawet temat na inny filmik, bo to jest bardzo ciekawe. Elegir asientos, czyli wybieramy miejsce. El asiento to jest miejsce siedzące, ale po hiszpańsku mamy dużo słów, które określają nam miejsce. Po polsku mamy tylko jedno słówko miejsce i używamy tego słówka w różnych kontekstach, a po hiszpańsku w zależności od kontekstu to będzie inne słówko na to miejsce. Zobaczcie, jakie to ciekawe. Wcześniej było po hiszpańsku jedno słówko, las entradas. Powiedziałam Wam, że znaczy ono kilka rzeczy. Po polsku mamy kilka słówek na jedno hiszpańskie. A teraz odwrotnie. Jedno hiszpańskie na kilka słówek polskich. Bardzo ciekawe, jak to działa, te języki. Ale w skrócie, el asiento to jest miejsce siedzące w jakimś miejscu publicznym najczęściej i to nie jest jakieś zwykłe krzesło, tylko to są takie typowe miejsca, na przykład połączone, na przykład w jakiejś poczekalni albo w kinie, w jakimkolwiek miejscu, gdzie to są takie już stałe miejsca i to jest na przykład jakiś rząd. I każde pojedyncze miejsce siedzące to jest el asiento. No i co może się przytrafić? Możemy sobie na przykład chcieć wybrać miejsce w jakimś miejscu. Na przykład to jest jakieś kino. Co chcemy, o co możemy się spytać? Se puede elegir el asiento o es aleatorio? Se puede, można, elegir, wybrać, el asiento, miejsce przydzielone, siedzące. O czy es aleatorio? Czy jest ono losowe, czy zostaje one przydzielone losowo? Es aleatorio. Inne pytanie, które możemy zadać. Los asientos están asignados o me puedo sentar donde quiera. Właściwie to pytamy się o to samo, tylko w inny sposób. Los asientos, miejsca siedzące, están asignados, są już przydzielone. O czy me puedo sentar, mogę usiąść, donde quiera, gdzie chcę, gdzie mi się podoba. I teraz będziemy gestionar entradas, czyli będziemy zarządzać, rozporządzać tymi wejściówkami. No, co możemy się tutaj spytać? No mi przyszły do głowy takie pytania. ¿Se puede cambiar la entrada para otro día? ¿Se puede cambiar la entrada para otro día? Można zamienić wejściówkę, zamienić ten bilet na inny dzień, czyli po prostu jak już mamy wejściówkę kupioną na dany dzień, to czy można to zamienić i wybrać inny dzień?
Albo ¿se puede devolver una entrada? Czyli czy można zwrócić, oddać jedną wejściówkę? Wyobraźcie sobie, że jest grupa osób i na przykład już w ten dzień tego wydarzenia czy spektaklu jedna osoba się nie pojawia i na przykład chcemy zwrócić tylko jedną. Możemy się spytać. Przeważnie pewnie nie będzie można, no ale warto spytać. Czyli ¿se puede devolver una entrada? I kończymy na otros problemas, czyli inne problemy, a właściwie to tylko jeden z tymi miejscami, bo często jak wchodzimy do jakiegoś miejsca i idziemy do tego naszego wyznaczonego miejsca, to widzimy, że ktoś tam siedzi. Trzeba tej osobie zwrócić uwagę, że to jest nasze miejsce. No to w jaki sposób możemy to zrobić? A w ten sposób. Perdona, creo que este es mi asiento. Perdona, przepraszam. Creo que, myślę, że este es mi asiento. To jest moje miejsce. W inny sposób. Creo que estás en mi asiento. Myślę, że jesteś, siedzisz na moim miejscu. Albo creo que te has sentado en mi asiento. Myślę, że usiadłeś na moim miejscu. No i tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się lekcja przydała. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie. I oczywiście uczcie się, bo samo nie wejdzie. Trzeba się uczyć. Nos vemos en la próxima clase. Adiós.